Odkryto olbrzymie złoże ropy naftowej i gazu nad polskim wybrzeżem. Oczywiście to słowo olbrzymie to troszkę takie nadinterpretowanie tego, co zostało odkryte, ponieważ żeby można nazwać to złoże olbrzymim, musiałoby być 40, 50, 100-krotnie większe niż to, co odnaleziono, ale jednak dużo się o tym mówi i to odkrycie, o którym się dowiedzieliśmy, jest często wymieniane jako to największe w historii Polski przez ostatnie kilkadziesiąt lat. I tak, jeśli chodzi o to, co znaleziono, to 6 km od Świnoujścia odnaleziono złoże, które zawiera 22 miliony ton ropy naftowej i kondensatu oraz 5 miliardów metrów sześciennych gazu. Czyli dużo, tylko że tak jak powiedziałem, żeby to można nazwać olbrzymim, żeby Polska stała się drugim Kuwejtem, Katarem, Arabią Saudyjską, to takich złóż musielibyśmy odkryć 100, 200, 300, może nawet ponad 1000. Ponieważ kiedy porównamy to z naszym rocznym, polskim rocznym zużyciem na przykład ropy naftowej, to nie wystarczy nam to nawet na rok. Tutaj mówimy o tym, że Polska zużywa rocznie około 27 milionów ton ropy naftowej, więc to złoże nie wystarczy nawet na rok. Do tego zużywamy około 17 milionów metrów sześciennych gazu ziemnego i ta liczba będzie bardzo gwałtownie wzrastać i szybko przekroczymy 20 kilka, 25 milionów tego zużycia, więc tu mówimy dosłownie o kilku miesiącach maksymalnie, chociaż kiedy spojrzymy na całe to złoże, czyli na pole Wolin Wschód, tam znaleziono łącznie 33 miliony ton ropy i 27 miliardów sześciennych gazu, tylko że nam to po prostu uświadamia, że całość tego złoża razem z tym, co odkryto i tak mocno się mówi tym nowym elementem, nowymi odkryciami w tym przypadku, w tym polu Wolin Wschód, to jest tylko zaspokojenie na rok, troszkę ponad rok naszego zapotrzebowania. Tylko że oczywiście nie możemy na to patrzeć w ten sposób. Nie wolno na to patrzeć w ten sposób, że to tylko roczne nasze zapotrzebowanie. Tu jednak pamiętajcie, że to będzie wyglądało w ten sposób, że wydobycie tych złóż, tego złoża będzie mniejsze i przez kilkanaście lat zapewni nam to kilka procent naszego zapotrzebowania, a to jest coś ważnego, ponieważ tu kilka milionów ton, tam kilka miliardów metrów sześciennych i jeśli udałoby się znaleźć takich złóż na Bałtyku więcej, jeśli tam oczywiście istnieją i opłacalne byłoby ich wydobycie, to jednak ten udział polskiego, udział w naszym zużyciu polskich źródeł, to byłoby coś bardzo ważnego. Tutaj można by się Kto będzie miał prawa, jak to będzie przebiegało, ile Polska zyska jako państwo, jeśli chodzi o wydobycie tego i innych złóż, ale to jest odrębny temat. Najważniejsze, że pojawiła się informacja, najważniejsze, że jednak takie rzeczy są u nas odnajdywane i chodzi o to, że oczywiście niecałe roczne zużycie, oczywiście wycinek z naszych potrzeb, ale możemy mieć nadzieję, że to tylko jedno z wielu takich złóż. Tu trzeba pamiętać, że musimy ten Bałtyk po prostu sprawdzać. I tam, gdzie należy on do nas, tam, gdzie my możemy prowadzić to wydobycie, warto by było sprawdzać, czy tam nie ma więcej takich złóż. Tak jak powiedziałem, tu kilka procent, tam kilka procent i w rezultacie moglibyśmy w pewnym stopniu uniezależnić się od tych zagranicznych dostaw, co jest bardzo ważne, co jest jednym z najważniejszych elementów, jeśli chodzi o bezpieczeństwo i jeśli chodzi o obniżanie kosztów. Ponieważ pamiętajcie, i ropa naftowa, i gaz to bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o koszty naszego przemysłu, naszej gospodarki, a co ważne, również nasz. Tania energia, tanie, można powiedzieć, źródła tej energii, tanie paliwa to coś, co pozytywnie wpływa na nas. Więc możemy się cieszyć, tylko żebyśmy nie popadali w jakiś hura optymizm, ponieważ niektórzy stwierdzili, że te złoża to są tak duże, tak jakby tam jeszcze z 2 zera przynajmniej należało dopisać do tego, co odnaleziono. I co z tego, że to jest największe znaleziono źródło przez ostatnie kilkadziesiąt lat w naszej historii, kiedy to nie są złoża, które mogą być w jakikolwiek sposób porównywane do tego, co odkrywa się w wspomnianych wcześniej państwach, czy też w innych miejscach, gdzie te zasoby tych bardzo ważnych surowców, które są nadal i będą prawdopodobnie przez najbliższe kilkadziesiąt lat nadal tak ważne, no tam się tego odkrywa, wydobywa wielokrotnie więcej. Ale tak, będziemy mogli zwiększyć wydobycie nawet do ponad 2 milionów ton rocznie. I te nasze dotychczasowe zapasy ropy naftowej naprawdę się zwiększą, również gazu. I co ważniejsze, sprawdzać, kontrolować te firmy, które to sprawdzają i może się uda jednak, tak jak powiedziałem, ziarnko do ziarnka, troszkę tego więcej wydobywać. Kończymy. Tutaj miał być materiał o tym, ile Polska wydobywa ropy naftowej. On będzie i ile gazu ziemnego, no ale taka wiadomość, to chciałem nakręcić nawet taki krótki materiał. Więc sprawdzamy, interesujemy się, ponieważ to jest ważne, jeśli chodzi o nas. Nie tylko o naszą gospodarkę, ale też poprzez to, że ona wpływa na życie każdego z nas, również na nas. I tak, chociaż mówi się, że odchodzimy, to odchodzimy od tych surowców nieodnawialnych, jednak, tak jak powiedziałem, jeszcze przez wiele lat one będą bardzo ważnym elementem, jeśli chodzi o nas i jeśli chodzi o resztę świata. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam ponownie.